Jezu Chryste, wyznajemy, że jesteśmy grzesznikami w swoim nieskończonym miłosierdziu. Zbawicielu nasz, odpuściłeś nam grzechy i obmyłeś nasze dusze Twoją najdroższą krwią. Wyznajemy, Panie, że przez Ciebie nic dobrego i zbawiennego nie możemy uczynić. Przyzywamy na pomoc Twoją niepokalaną Matkę Maryję, Świętego Michała Archanioła, Świętego Józefa, wszystkich aniołów i świętych. Przez ich stawiennictwo uciekamy się do Ciebie, Jezu Chryste, przyjmujemy władzę i moc, którą nam udzielasz, aby zwalczać zasadzki szatana i złych duchów. Dlatego w imię Pana naszego Jezusa Chrystusa nakazujemy Wam duchy złe, abyście oddaliły się od nas i poszły do piekła. W imię Jezusa Chrystusa, duchy chyby, zarozumiałości, nieposłuszeństwa. Oddajcie się od nas, od naszych braci i sióstr. Oddalcie się od nas, od naszych braci i sióstr. W imię Jezusa Chrystusa, duchy nienawiści i przekleństwa. Oddajcie się od nas, od naszych braci i sióstr. Nie bój się wypłyń na W imię Pana naszego Jezusa Chrystusa nakazujemy Wam duchy złe, abyście oddaliły się od nas i poszły do piekła. W imię Jezusa Chrystusa, duchy wpływy, zarozumiałości, nieposłuszeństwa oddalcie się od nas, od naszych braci i sióstr. Oddalcie się od nas, od naszych braci i sióstr. W imię Jezusa Chrystusa. Duchy nienawiści i przekleństwa Oddajcie się od nas Od naszych braci i sióstr Nie bój się Wypłyń na gołębnię Jest przy Tobie Chrystus Tu macie na ziemi obraz Rzeczpospolite Tak wygląda dzisiaj Polska tak nas zniszczono. Jesteście z Lublina, więc wszystko, co po prawej stronie Wisły, to jest skansen zaplanowany dla rajdowców z Europy, czyli wypraw krzyżowych, jakie były organizowane w XIII wieku na Litwę na Jadźwingów. Tu jeździli, tu gwałcili i palili te ziemię. Pod Grunwaldem było tylko 485 krzyżaków i 15 tysięcy. Przyjechało dzikusów z Europy Zachodniej, by się tu wyżyć i by zdobyć nowe tereny dla safarii. Tak was nikt historii nie uczył. Nie inwestuje się nic na tę ziemię. Tu macie obraz polskiej młodzieży wyniszczonej. Jego zdominowały demony ciężkiego metalu, ciężkiej muzyki i pornografii. 80% tak wygląda stan naszej młodzieży. Warszawa nazwali alejami w Warszawie Aleje Jana Pawła. Największe burdele w Warszawie są na tej ulicy. Arab wysiadający na lotnisku i go mówi na Jana Pawła. Wiecie co się dzieje na naszej ziemi? Pani Gronkiewicz walc, pousuwa krzyże wszystko, a promuje na. Tej Warszawie, która za ten grzech zapłaciła karę II wojny światowej i powstanie warszawskie. Oni rozrywają szaty. Tu macie obraz Polski. Tak leży polski rolnik. Uziemiony i wyje. Tu macie obraz polskich miast. Wy już ledwo ciągniecie A wy dalej potraficie Ślepo głosować Na wszystkim co jest na lewo Nie posłuchaliście Głosu Boga na jesieni Oto nadchodzi Bóg O Polsko Jak mi cię szkoda Całe życie poświęciłem młodzieży Zeżarliby cię za to więc macie dzisiaj takich ów, gdzie jesteście biskupi? Twórcy Kateres, coś cię nie daliście młodzieży świętych, nie daliście sakramentariów, daliście tylko Kościół jako wspólnotę. Przecież barany to nie wspólnota uświęca lud tylko Bóg. Przejrzyjcie, pościągajcie purpury, bo Polska wyje. On przyjechał, błagał o miłość, trzy tygodnie temu płot przeskoczył o trzeciej po północy w czasie żywego różańca. Miał dwadzieścia egzorcyzmów, z niego wyszło już sześć demonów i jeszcze siedzą. I wiedział, że jedynym ratunkiem jest Chrystus Król i żertwa ofiarna. W to przystąpił, dziś przywiózł kolegę. Pasi brzuchy, pasiecie siebie, a nie lud. Słyszeliście Markiewicza? On, co jak mówił do kapłanów, Bogu krowy przedstawicie i owce? A wy dzisiaj pałace wybudowane koło tych? Cudowne pokłady na kontach, To Bogu przedstawicie, a gdzie my będziemy? W piekle? Dranie skończone? Bandyci! Przyjedźcie teraz tutaj i pomóżcie mu. Jesteście winni za cierpienie Polski, bo ona dzisiaj tak wyje. Dlatego na zawodzie nas poczytują. Jako za niewolników. Za największych durni śmieją się z nas, a wy nas nie boicie się. Spłacacie Żydom tyle miliardów i do reszty nas dobijacie. To powinni Niemcy spłacić, Amerykanie, bo oni nakręcili wojnę, nie my. Złupili nas Niemcy, komuniści, a teraz Biały Dzień wy nas łupicie. Polacy, gdzie wy jesteście? Nasi ojcowie się w grobach przewracają, że macie pełne brzuchy i dobre samochody? Taki jest stan ducha narodu. Za chwilę większość z was będzie tak była. I kto wam pomoże? Upasiony generał? Z kieliszkiem w ręku? Cynik filozof? Zdrajca mason? Tylko zdjęcia i dobre punkty w mediach. A co przed Bogiem i przed ludźmi? Skarbusiu, usiądź. Proszę Cię. Pan Jezus Cię bardzo kocha. Bądź spokojny. To dziecko drogie, Pan Ci pomoże. Pan Jezus Ci pomoże.